Partnerem projektu Tank Hunter jest COBI. Buduj historię klocek po klocku. Partnerem projektu Tank Hunter jest sklep Militaria.pl, dystrybutor produktów marki Nokta.
Znajdujemy się w okolicach wsi Pobłocie na Kaszubach. Dzisiaj bardzo spokojna droga. Nic nie wskazuje na to, że pomiędzy 10 a 12 marca 1945 roku w tym miejscu wręcz kotłowało się od ludzi i pojazdów. Niemieckie dywizje, 4. Dywizja Pancerna, 7. Dywizja Pancerna, 227. Dywizja Piechoty, 32. Dywizja Piechoty. Wszystkie te oddziały skotłowały się na bardzo małym obszarze okolicznych miejscowości. Najważniejsze, kluczowe skrzyżowanie w Pobłociu było ich drogą i wyjściem w kierunku Gdyni. Pobłocie na Kaszubach stało się kluczowym węzłem komunikacyjnym drugiej armii niemieckiej.
5 marca 1945 roku rozpoczęła się ostatnia zakrojona na tak szeroką skalę ofensywa sowieckiego II Frontu Białoruskiego na Pomorzu. Zadaniem Armii Czerwonej było zepchnąć oddziały niemieckie w rejon Zatoki Gdańskiej i zdobyć Gdańsk oraz Gdynię. W trakcie trwania tego uderzenia doszło do ciekawych wydarzeń, które miały miejsce dokładnie tutaj, na drodze ucieczki niemieckich oddziałów II Armii, ciągnącej resztkami paliwa m.in. trasą od Sierakowic w kierunku Szemudu. Te rozbite resztki grupy Armii Wisła uciekały przed pancernymi zagonami 70. Armii generała Wasilija Popowa, które niczym walec parły w stronę Gdyni.
Dwa najważniejsze niemieckie związki pancerne na Pomorzu w marcu 1945 roku to była 4. i 7. Dywizja Pancerna. W późniejszym okresie rozdzielone na dwie części. 4. Dywizja Pancerna pozostaje w obronie Gdańska, 7. Dywizja Pancerna pozostaje w rejonie obrony Gdyni. Jednakże gdyby nie paliwo, które dotarło tutaj w ostatniej chwili na dwóch ostatnich ciężarówkach, które udało się załadować kanistrami i beczkami, z tankowca znajdującego się w porcie w Gdyni, desperacko bronionego przez niemieckich żołnierzy przed nalotami, palącego się, udało się to paliwo zatankować, dotarło do pozostałych tutaj pojazdów. Oczywiście w pierwszej kolejności zatankowano te najważniejsze, czyli Pantery, Panzer IV, wszystkie czołgi, których można było użyć bojowo. Zatankowane pojazdy ruszyły, przebiły się już przez oddalone pozycje niemieckie, jako że to krzyżówka Pobłocie Łebno była w całości zablokowana, zatarasowana pojazdami. Ta krzyżówka znajduje się zaraz po naszej prawej stronie, tak więc pojazdy przedzierały się tutaj również łąkami.
Na tych łąkach grzęzły, one były dużo bardziej podmokłe, grzęzły pojazdy nawet półgąsienicowe. Wiem z relacji świadków, że co najmniej kilka z nich stało dokładnie na tej łące. Co ciekawe, 45 rok, braki w paliwie. Udało się wysłać jeszcze do portu w Gdyni ostatni tankowiec z paliwem, tak ważnym materiałem pędnym dla armii niemieckiej, którego niezwykle w 45 roku już brakowało. Ten tankowiec stał się jednym z głównych celów nalotów radzieckich. Rosjanie za wszelką cenę starali się zniszczyć, tak aby całkowicie sparaliżować niemieckie jednostki zmotoryzowane. To się nie udało. Niemcy jeszcze w ostatniej chwili zdążyli wytankować praktycznie całość paliwa znajdującego się na statku i część tego paliwa dotarła właśnie w to miejsce. Dziś dostaliśmy informację o tym, że jeden z lokalnych mieszkańców Pobłocia po wojnie na tej zatłoczonej, zatarasowanej niemieckimi pojazdami drodze zaczął rozmontowywanie i zabieranie do domu części rzeczy, które mogły się przydać w gospodarstwie. Najprawdopodobniej część z tych drobiazgów, które udało mu się stąd zabrać, pozostały jeszcze do dziś.
A zatem w centrum tych wydarzeń z marca 1945 roku przeprowadzimy dziś nietypową eksplorację. Eksplorację urbexową. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest Wojtek Wilk. Dzięki, Wojtku. A teraz stary dom, kurz, pająki, myszy. Oglądajcie.
Jesteśmy już na miejscu. Teraz pora wejść na ten wspaniały stryszek, który na pewno kryje jeszcze nie jedną ciekawostkę z okresu II wojny światowej. Pamiętajmy, że w samej miejscowości rozbitych było dziesiątki, jeżeli nie setki pojazdów, porzuconych, zniszczonych, bezwartościowych już wówczas dla armii niemieckiej, ale bardzo cennych dla okolicznych mieszkańców. Oni postanowili demontować sobie poszczególne elementy, tak aby wykorzystać je w gospodarstwie. I zapewne tutaj na górze znajdziemy przynajmniej jakieś drobiazgi, które komuś w gospodarce się przydały. Ciekawe jest to, że do tego miejsca wchodzimy przez okno. Patrzcie, jakie stare łóżka. Ktoś sobie tutaj spał. O! Są nawet jakieś gazety.
O ty, ciekawe miejsce. Ale świetnie, na pewno przyjeżdżał. Ktoś tu przyjeżdżał do nich, przychodził sobie, kładli się pewnie na tym łóżku i czytali Schnitt Müsterbogen, czyli wykroje krawieckie. Ale numer wykroje krawieckie, zobaczcie. Niemieckie wykroje krawieckie. Już na dzień dobry, ale stryszek. Zakładam sobie maskę z uwagi na to, że jednak to jest miejsce, w którym będzie bardzo dużo kurzu. No i chcemy uniknąć kichania i uniknąć sytuacji, w której będzie nam po prostu bardzo niekomfortowo. A że kurzu jest masa, to sobie go po prostu przerzucimy. Bułgarski. Ogłasza przetarg nieograniczony. Samochód marki Kamaz. <coughs> No już i tak. Lampka Bosch. Zobaczcie, już pierwsze rzeczy się znalazły. Obudowa wizjera od SDKFZ. Czyli komuś się szkiełko przydało, fajny ocynk. Obrobiony jeszcze z czerwoną farbą, tu częściowo o, widać te ocynki. Ale odkładamy sobie to do torby, bo już mamy jakiś element, który warto zabrać. Zobaczcie, piękna buteleczka od Gleskiego. Firmy Gleske Wejherowo. Niesprzedajna. Gleske Neustadt. I coś dla Ciebie, Przemciu. Pozen. Czyli Poznań. Coś dla naszego Muzeum Browarnictwa, które wkrótce chcemy w Kłaninie również stworzyć. O. Dirschauer. To Tczew. Dirschau. Zobaczcie, do naszego Muzeum Browara znalazłem piękną beczułkę. Też sobie zabierzemy. Sito. Też przydatne. O, jest i aktówka Dietricha von Saukena. Prawidło.
Kołnierz. Dużo tu różnych rzeczy ciekawych. Zobaczcie, jest cały słoik różnego rodzaju elementów oporządzenia żołnierza. Zobaczcie, od sprzączek z gasmasek, przez jakieś gumeczki, spinki. Widać, że to ewidentnie elementy wyposażenia żołnierzy, którzy musieli to tu w okolicy porzucić. Zobaczcie, ten człowiek musiał zbierać dosłownie wszystko. Ładne paseczki. Gdzieś tam można do jakiejś umyjku wejść, wrzucić do tej skrzynki. Będziemy do skrzynki odkładać. Bluzy, kury, ptaki, wszystko tu było. O Jezu, dobrze, że mamy te maski. Jest tu dosłownie wszystko. Łącznie z rondelkami, ale to musiało być myszy. Wszystko przeszatkowały. Dopóki się dla nich pożywienie zapewne tu nie skończyło. O, i guziczek Wehrmachtu. Aluminiowy, gaciowy. Może jeszcze jakieś odznaczenia. To jakiś, widać, że była to jakaś plandeka. Plandekę. Myślę, że to może być z pojazdu. Trzeba będzie sobie zatrzymać na wzór. Fajna szara. Odłożysz, Przemku?
Tak.
Odłożymy sobie to z boku. Kolejne końskie. Kolejne końskie rzeczy. A to jakby jakiś taki opinacz. Trochę od buta. Też coś ciekawego takiego z oporządzenia. 31 inch. Wygląda jak kołnierz Kriegsmarine, no ale do końca nie jest to kołnierz Kriegsmarine, bo rozmiar nie ten. Ale typowa wszywka, taka dwójeczka z niemieckiego umundurowania. Kołnierzyk bardzo ładnie wykonany, tak więc coś ciekawego. Będziemy musieli sobie to odłożyć. Zobacz, ktoś chyba był wielbicielem okularów do gasmasek. Powyrywał je wszystkie. Jakby się miało do czegoś przydać. Zobacz, na drutach nawinięte. W ilościach hurtowych. Tutaj uszczelnienie od pompy do Maybacha HL42. Pompy wody.
Rudolf Petersdorf, Königsberg in Preußen. A właścicielem był A.P. Hasse. Zobaczcie, ciekawa buteleczka, pisana cyrylicą, Waleriana. Zapewne krople walerianowe, przepisane przez jakiegoś sowieckiego sołdata. Krople walerianowe. Był kiedyś taki dowcip. Panie doktorze, czy od kropli walerianowych można zajść w ciążę? Zależy, ile lat miał Walerian. Hasse. Kalkowanie miał. Podpisywał się tutaj. Zobaczcie, Adler Post. Komplet Bild, Aufleger, Etykiet. Czy jakiś Bild tu też był? Qualität mild und aromatisch. Delikatny i aromatyczny. Klingenberg. Gemeinschaft mit beschäftiger Haftung. Detmold. Franciszka Hasse. Pobłocie, gmina Strzepcz, dnia 1952 roku. Zmniejszenie ilości ziemniaków w roku 56. Się. Zobaczcie, Amerykanie 26 maja 54 zaatakowali również Pobłocie. Nakaz karny. 25 maja 54 uchylił się od poszukiwania stonki ziemniaczanej. Czyli nie chciał szukać tego szkodnika zrzucanego z amerykańskich samolotów. Ciekawe, ile tego Amerykanie rozpylili nad Polską. Dobrze, zobaczcie. Herman, zna pan ten język? Spójrzcie. Widać, że kaszubskim rodzinom język nie był obcy. Familie, Haus und Garten, czyli rodzina, dom i ogród. Praktische Neuheiten von der Leipziger Herbstmesse, czyli z lipskich targów. Praktyczne nowości z lipskich targów miejskich. Winke for die Siedler. Baut viel einfacher. Buduj dużo łatwiej. Co tutaj budujemy? Das Eigenheim für Mark 14 tysięcy. Własność za 14 tysięcy marek. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. Unser Radio in der letzten Tagen, w ostatnich dniach. Reichsmark 2500, Reichsmark 1000, Geld. Co tu jeszcze jest? Erziehung der Kinder im Alter der Reife. Co tutaj pisano? Co tutaj czytały te gospodynie? Co tu czytano?
Jeszcze tej strony nie. O, już wszystko takie bardzo kruche. Ale mamy tutaj, moi drodzy, coś ciekawego. Vorgeschickte Hände. Fragen, wenn Geburtstag hat. Jakieś recepty, czyli przepisy na różne pyszne dania.
Partnerem projektu Tank Hunter jest COBI, producent klocków dla dorosłych, którymi mogą bawić się również dzieci. W najnowszej ofercie COBI znajdziecie prawdziwe smaczki związane z D-Day, Willisa MB z przyczepką, barkę LCVP zwaną łodzią Higginsa oraz kultowy kościół w Sainte-Marie-Église, o który zaczepił się jeden z amerykańskich spadochroniarzy. Polecamy!
Już w najbliższą niedzielę, 19 maja, od 10 do 16 na tym placu, który dla Was szykujemy, odbędzie się wielki bazar Tank Huntera. Przyjeżdżajcie, bo będzie co kupować. Buteleczka. Nie widzę już. Schöneberg. No już trzeba by wyczyścić. No na pewno ładnie sygnowany korek. Zobaczcie. Na strychach lubią ptaszki latać. A tu jeden ptaszek z napisem WAA, czyli Waffenamt. Zobacz. Takie coś ktoś chciał schować. Co to jest? Zobaczcie, jakie zawiniątko. Jakie zawiniątko było. Coś ciekawego, takie drewniane, ładnie wykonane. No, odłóżmy to. Takie było zawinięte w gazetę. Z opaską oryginalną wojenną. Od wąż od wody. To jest jakaś taka. Co masz? Szok! Powiem ci, gratuluję ci. Piękny kordzik, zobaczcie. Po wiejskim tuningu góra przerobiona, wydłubana, ale złożona z powrotem, tu widać jeszcze po wronce. Wgłębienie. O, ale piękny. Ciekawe, czy SA, czy SS. Co tu z tuningowali? Czy tu jest Alles für Deutschland?
Napisy są z całą pewnością. Z całą pewnością po czyszczeniu wyjdą. Piękny kordzik. Strychowy przede wszystkim. Schowany tu przez poprzedniego właściciela. Piękna sztuka. Gratuluję Ci. Powiem Ci, że znalezisko takie niecodzienne. Jeszcze w szopie. Niesamowita sprawa. Powiem Ci, że to jest Twój strzał tego roku. Piękny szopowy kordzik. Zapewne będzie to SA. Ja tak czułem, że tu będzie bagnet. A tu patrz, kordzik. Niesamowite znalezisko. No, Kuba jest mega farciarzem. Lorneteczka.
To była lorneteczka.
Alpinist Paris, francuska. Zdobyczna. Trofejna. Lorneteczka była. Tak. W szafie różne rzeczy się widać chowało. Kawałek gaźniczka do Maybaszka. Niestety nieprzydatny. Jakieś szabloniki po literach. Zapewne Wehrmachtu. Takie też do odłożenia, nie? Rzeczy można zabrać. Są to jakiegoś rodzaju ciekawostki. Jak przystało na prawdziwego pszczelarza. Echten Deutschen Honig. Czyli oryginalny niemiecki miód. Reichsfachgruppe Imker. Czyli grupa fachowców Rzeszy. Imker. Gewehr für echten deutschen Honig. Gwarancja oryginalnego niemieckiego miodu. Ciekawe, czy tak smakuje. Stoffschuhe, czyli jakiś impregnat do butów. Rekord. Hortensja. To chyba polskie. I ja mam swoje drobne znalezisko. Piękny w farbie. Zawiasik do 250 albo 251. A właściwie pół zawiasika.
Do czego pasuje?
250, 251.
Ale do czego? Do drzwi, do...
Do wszystkiego, do drzwi i do maski silnika.
Ostatecznie wracamy z całą masą ciekawostek. No wiadomo, że najciekawszy będzie kordzik, którego znalazł nasz młody szczęściarz. Piękna sztuka. Wspaniała. Widać, że jeszcze po wytrawieniu wyjdą wszystkie napisy, no ale znalazło się też parę innych ciekawostek, tak jak widzieliście ten wizjer, a właściwie pozostałość po szkle wizjera SDKFZ 250251, kilka buteleczek, poznańska, Posen, Glezekę Wejherowo, Gleskę Wejherowo, przepraszam, Gleskę Wejherowo, no i jakiś czewski browar, Dirschauer Brauerei. Ale jest też masa takich różnych ciekawostek, takich rzeczy no niecodziennych, jak na przykład list, czy informacja napisana na feldpoście. Na feldpoście jest element, którym sobie grzebałem, ale w żółtej farbie. Widać, że jest to coś z pojazdu, ewidentnie. Jest też oczywiście użyty, schowany gdzieś taki skoroszyt. Widać, że też niemiecki Velax DIN. Diese Seite. Qualität Record firma. Są też takie ciekawostki jak Klein Mülkerei, czyli mała mleczarnia. Mała mleczarnia, tak? Klein Mülkerei. Mamy tego Feldposta. Mamy też narzędzia. Tutaj akurat mojej ulubionej marki Gedore. Ekonomia. L. Mondzelewski. Wejherowo. Plac Wejhera 25. Mamy też parę innych ciekawostek. Mamy piłkę do metalu. Od Opla na zapasowe bezpieczniki. Od 4 dwójki uszczelnienie. Mamy filterki. No, znalazłem też takie ciekawe. O, tu Königsberg. Jest też pozostałość płachty z pojazdu. Jest po miodzie, przewody, kołnierze. Dużo różnych ciekawych artefaktów. No i oczywiście piękny w żółtej farbie zawiasik z 250, 257. No jest tych rzeczy sporo. Jest też pokrowiec do świecy Beru. Jest tego sporo, ciekawostek jest dużo. Wracamy zadowoleni. Szperanie po strychach też jest ciekawe.
To wszystko na dziś, ale pamiętajcie o najbliższym czwartku, w trakcie którego zobaczycie wydobycie pojazdu z bagna. Ten wspaniały moment będzie jednocześnie prezentacją najnowszego projektu Tank Huntera. Projektu, który w przyszłym roku wzbogaci kolekcję pojazdów Muzeum Pancernego w Kłaninie. Zapraszamy w czwartek 23 maja. Bądźcie z nami!
Dziękujemy naszym wspaniałym patronom z Patronite'a, YouTube'a i Buy Coffee. Dziękujemy, że nas wspieracie. To wasze zaangażowanie daje nam możliwość odkrywania kolejnych historii i tworzenia kolejnych odcinków. Dziękujemy. Wśród naszych wspaniałych mecenasów są Ajent Jacek Arendt, Przemysław G. Babi, Roman Banaś, Jarosław Bąk, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Tomasz Błaszkiewicz, Grzegorz Borecki, Artur Borna, Damian Boruch, Łukasz Buczko, Daniel Budzisz, Sebastian Bujakiewicz, Przemysław H., Marcin Chojnacki, Radosław Chrząstek, Adam Ciesielski, Daniel Cisowski, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Marianna D., Andreas Czyzewski, Franek Dolas, Don Tomasino, Andrzej Duda, Lukas Dylik, Mikołaj Dynarowicz, Jay, Andrew Black, Krzysztof Fidler, Michał Futera, Sebastian Galowy, Piotr Gawdziński, Krzysztof Goździkowski, Marcin Górny, Tomek Grącki, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Tomasz Grzelak, Przemek Grzonkowski, Michał Grzybowski, Mateusz Hamera, Mateusz Haplicznik, Tomasz Choinka, Mariusz Huber, Maciej Irlik, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Maciej Kaczkowski, Matthew Kaczmarek, Aleksander Kapica, Michał Kapiec, Bart Kajor, Kasper, Aleksander Klem, Michał Klimczak, Anna Konieczny, Mariusz Koralewski, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Marian Krzeszowski, Krzywy Jas, Pacior KRK, Dawid Krzyczkowski, Paweł Kuligowski, Adam Kwiatkowski, Mateusz Lasota, Wojciech Latopolski, Tomasz Lewucha, Albin Lojkowski, LP, Andrzej Łądka, Szymon Łodyński, Maciej FM, Karol Magiera, Michał Majerczyk, Kamil Mańkowski, Mateusz Gołs 97, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Andrzej Melonek, Daniel Miraszewski, Piotr Młynarczyk, Paweł Mot, Marek Musiał, Piotr Nadulicz, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Olek Nowakowski, Sebastian Nowiński, Piotr Nyszczuk, Grzegorz Odrowąż, Dorota Orzechowska, Adam Osiński, Pajpa 1982, Michał Pajszczyk, Pancer Magneto, Pawias, Krzysztof Pawlik, Marcin Pawlowicz, Leszek Peżanowski, 50 PLN, Krzysztof Poczekaj, Podziemna Historia, Patryk Puls, Ralf 99DE, Kamil Ramza, Tomasz Romanowski, Robert Rąpalski, Witold Rozmarynowicz, Michał Semczyszyn, Krzysztof Jarema-Skąpiński, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Daniel Strojk, Strzyga, Łukasz Suwała, Krystian Szczęśniak, Piotr Szmagier, Marek Ślęczka, Wojciech Tarki-Tarkowski, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Filip Urbański, Jacek Warsicki, Michał Tomasz Warszawski, Wilk Welesa, Piotr Wierzbowski, mecenas odcinka Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Krzysztof Wiśniewski, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Kacper Woźniak, Mateusz Woźny, Krystian Ziętek, Konrad Zyśk, Artur Żak, Bartek, Grzegorz, Konrad i Leszek. Dziękujemy Wam i do zobaczenia w kolejny czwartek, zawsze o 20:00.